Proszę zostawić tą panią. Proszę zostawić tą panią. Halo, halo, proszę pana. Proszę zostawić tę panią.
Niech pani mnie nie szarpie.
Nie bije się kobiet! Mamusia cię nie uczyła!
Te dantejskie sceny miały miejsce wczoraj podczas nadzwyczajnej sesji Rady rządzonej przez Platformę Obywatelską Warszawy. Sesja została zwołana po wyjściu na jaw skandalu polegającego na wyrzuceniu 40 rodzin ze słynnej już kamienicy przy ulicy Marszałkowskiej 66 i podjęciu przez ratusz Rafała Trzaskowskiego próby sprzedaży nieruchomości wartej 100 milionów złotych w ręce zaprzyjaźnionych prywatnych deweloperów bez wiedzy Rady Miasta. Podczas tego posiedzenia podeptane zostały reguły demokracji, podeptane zostało prawo mieszkańców do informacji o tym, co dzieje się w ich mieście, użyto przemocy, w tym wobec kobiet. Partia oszustów pokazała swoje kolejne oblicze, partii osiłków. Ale to nie jedyny skandal, z jakim mamy do czynienia na kilkadziesiąt godzin przed otwarciem lokali w wyborach prezydenckich, ponieważ doszło również do zamachu na Sławomira Mentzena i zamachu na same wybory. Jednego i drugiego dopuszczają się służby podległe rządowi Donalda Tuska. A o szczegółach już teraz w programie Polskość to normalność. Tomasz Gdula, kłaniam się i serdecznie zapraszam. Witam Państwa w biało-czerwonej enklawie YouTube'a na kanale, wokół którego budujemy społeczność polskich patriotów, dlatego nigdy nie proszę tu Państwa o żadne wpłaty, o wsparcie materialne. Niezmiennie natomiast proszę wszystkich, którzy czują się polskimi patriotami, a jeszcze nie należą do naszej liczącej już niemal 180 tysięcy członków społeczności, o kliknięcie przycisku subskrybuj, a tych, którzy już są w naszym gronie, o łapki w górę, ponieważ te dwie rzeczy najbardziej wpływają na zasięg naszych niezależnych i wygłaszanych zawsze z polskiego punktu widzenia komentarzy. Pokazana na wstępie sesja Rady Miasta Warszawy została przez radnych Platformy Obywatelskiej zerwana zaraz po jej rozpoczęciu, co burzy krew tysięcy warszawiaków, którzy czują się obywatelami drugiej kategorii w swoim własnym mieście. Jednak to nie jedyny skandal, z jakim mamy do czynienia. Zaraz pokażę Państwu nagranie, na którym banderowski pomiot grozi Sławomirowi Mentzenowi. Oni trzymają pośrodku zamazane, zablurowane zdjęcie, na którym jest Sławomir Mentzen, jego żona oraz dzieci wystylizowani na ofiary rzezi wołyńskiej. My, Polacy, pamiętamy, mamy wdrukowane w naszą zbiorową wyobraźnię, jak postępowali Ukraińcy z naszymi rodakami podczas zbrodni roku 1943 i lat późniejszych. Posłuchajcie lub przeczytajcie, co te bydlaki wygadują.
Слухай, Менцен,
Курва пшевська, пам'ятаєш нас? Думаєш, що твої доноси в поліцію, скарги в Міністерство закордонних справ нас зупинять? Вони всі куплені, залякані і діють в інтересах України. Ти таки не вибачився за свої погані та брехливі слова про українську історію, українських героїв. Даємо тобі останній шанс принести офіційні вибачення. В іншому випадку відмовляйся від участі в виборах. Пожалій себе, своїх рідних. Ми зробимо все можливе, щоб ти не став президентом. Нам такий сусід не потрібен. Нас в Польщі сотні тисяч. Не виконаєш наших умов, побачиш наші можливості. Слава Україні! Героям слава!
W komentarzu pod tym filmem, udostępnionym na oficjalnym profilu Konfederacji na YouTubie, Sławomir Mentzen zwraca uwagę, iż mamy państwo z dykty, ponieważ takie groźby pojawiają się pod jego adresem już nie pierwszy raz. Po tym jak na przełomie lutego i marca odwiedził Lwów i powiedział, co myśli o upamiętnianiu ukraińskich zbrodniarzy w przestrzeni publicznej, po raz pierwszy trafił do niego film, w którym grożono mu śmiercią. Teraz zdarza się to po raz drugi, ale wtedy Sławomir Mentzen poinformował służby polskiego państwa, które w żaden sposób nie zareagowały. I to jest, proszę państwa, zamach, którego na posła na Sejm Rzeczypospolitej i na kandydata na prezydenta dopuszcza się rząd Donalda Tuska. Bierność i przyglądanie się, a może coś Ukraińcy zrobią, a może nie zrobią, a może któryś z tych setek tysięcy, którzy są w Polsce, podejmie jakieś działanie wobec prawaka. To jest zamach, którego dopuszcza się polskie państwo poprzez zaniechanie, poprzez zaniedbanie. Tak nie działa żadne poważne państwo wobec swoich mających demokratyczną legitymację przedstawicieli. Rząd Donalda Tuska nie ma z tym żadnego problemu, ale mamy do czynienia z czymś jeszcze poważniejszym, ponieważ dochodzi do zamachu na wybory.
Dobry Polak to ja. Konserwatyzm mam we krwi. Wiem, że kobiety i dzieci trzeba trzymać krótko, a przyjaciół szukać na wschodzie.
Prawie każdy z Państwa widział w ostatnich dniach któryś z tego rodzaju spotów emitowanych z niezwykłym natężeniem, a mających na celu zohydzić Karola Nawrockiego, Sławomira Mentzena oraz wyborców prawicy jako prostaków i durniów, którym ci lepsi i mądrzejsi nie mogą oddać Polski, dlatego muszą iść na wybory. Sprawą zajęła się Narodowa Akademicka Sieć Komputerowa, Państwowy Instytut Badawczy i wydała takie oto oświadczenie. Możliwa próba ingerencji w kampanię wyborczą. Ośrodek Analizy Dezinformacji NASK zidentyfikował reklamy polityczne na platformie Facebook, które mogą być finansowane z zagranicy. Działania miały pozornie wspierać jednego z kandydatów.
I dyskredytować innych. Realizowane były przez konta reklamowe. Kampanie dotyczyły szczególnie Rafała Trzaskowskiego, Karola Nawrockiego i Sławomira Mentzena. Pomijam tę denną manipulację, w której Karol Nawrocki i Sławomir Mentzen jako ofiary hejtu są zrównywane z Rafałem Trzaskowskim, który na tym korzystał. Najważniejsze bowiem, że NASK twierdzi, iż jest to element zagranicznej ingerencji w polskie wybory. Tymczasem, jak wykazał redaktor Wojciech Mucha na Twitterze, serdecznie Państwu tę lekturę polecam, aktorzy występujący w tych spotach to ludzie bezpośrednio powiązani z Platformą Obywatelską i ze środowiskiem Rafała Trzaskowskiego. Wszystko więc wskazuje, że Donald Tusk ma już pełną świadomość, iż Rafał Trzaskowski prawie na pewno nie wygra wyborów prezydenckich i rozpoczęła się rumuńska operacja, operacja szukania pretekstu do unieważnienia głosowania. Będzie jednak przede wszystkim próba sfałszowania tych wyborów, dlatego serdecznie zachęcam, byśmy zrobili wszystko, aby to uniemożliwić. Na przykład, tak jak ja, wziąć ze sobą w niedzielę pióro. Ja będę miał pióro, które obowiązkowo zawsze w moim przypadku ma czarny atrament. I jeżeli używamy takiego pióra, to fałszerstwo jest praktycznie niemożliwe. Po pierwsze, atrament czarny jest zdecydowanie rzadszy od niebieskiego, a ponadto pióro kreśli zupełnie inaczej niż długopis. W związku z tym próba dostawienia kolejnego krzyżyka bez budzenia wątpliwości, że ktoś manipulował przy karcie wyborczej, jest praktycznie niemożliwa. To prosta rzecz, a każdy może ją wykonać i serdecznie to polecam. Nie dajmy sobie ukraść tych wyborów. Proszę Państwa o komentarze. Co sądzicie na temat bezczynności państwa wobec powtarzających się od niemal 3 miesięcy gróźb wobec Sławomira Mentzena? Napiszcie również bardzo proszę, jak sądzicie, czy rozpoczęła się operacja rumuńska i czy poprzedzi ją próba sfałszowania wyborów oraz jakie macie sposoby na to, żeby wasza karta wyborcza nie została zmanipulowana. Dajcie znać, a ja dziękuję za to spotkanie, kłaniam się pięknie i do zobaczenia.